Witaj. Tematem tego edukastu jest Zbrodnia i kara jako powieść psychologiczna. Dowiesz się z niego, jakie były okoliczności powstania utworu, jakie są cechy powieści polifonicznej, kim był Raskolnikow, jakie jest przesłanie powieści w kontekście jej epilogu. To bardzo ważna powieść z wielu względów. Dla Ciebie najważniejsze jest to, że już pojawiła się na próbnej maturze, a ilość tematów do pisemnej, jakie można w odniesieniu do niej stworzyć, jest ogromna. Chciałam przedstawić Ci krótko sylwetkę Fiodora Dostojewskiego. Jest on autorem wielu powieści, które przeszły do kanonu klasyki literatury światowej. Debiutował w roku 1846 powieścią Biedni ludzie. Najważniejsze powieści w jego dorobku to Wspomnienia z domu umarłych z lat 1861-1862, Notatki z podziemia z roku 1846, Biesy z roku 1872 i Bracia Karamazow z lat 1879-1880. Zbrodnię i karę opublikował Dostojewski w roku 1866, czyli w czasie, gdy był już uznanym pisarzem. Powieść ta powstawała w trudnych dla autora okolicznościach osobistych. Choroba żony, śmierć brata, hazard sprawiły, że miał on poważne problemy finansowe. Warto wiedzieć, że wielki pisarz rosyjski napisał Zbrodnię i karę przeciw antropoteizmowi. Antropoteizm to, najprościej mówiąc, ubóstwienie człowieka zamiast Boga. To przekonanie, że Bóg i porządek wiary nie jest potrzebny, że człowiek sam może stanowić prawo, które będzie wystarczające. Takie poglądy głosiła rosyjska lewica, która wtedy rządziła w Rosji i z którą Dostojewski był skłócony. Chciał on udowodnić, że prócz porządku rozumu nieodzowny w naszym życiu jest porządek wiary. Zobacz, Dostojewski wykreował bohatera, który posługując się logiką stworzył koncepcję, wedle której ludzie dzielą się na zwykłych i niezwykłych. Tych wyjątkowych, nielicznych nie obowiązują zasady moralne. Posługując się tą logiką, zaplanował i dokonał morderstwo. Twierdził przy tym, że lichwiarka jest wstrętną wszą, nikomu niepotrzebną i że tak naprawdę zrobił coś dobrego. Taka filozoficzna koncepcja Raskolnikowa i jego poważne problemy finansowe były powodem dokonania morderstwa. Pamiętać tu należy, że imię głównego bohatera znaczy odszczepieniec.
Kiedy pytam swoich uczniów, o czym jest ta powieść, odpowiadają, że o zbrodni i karze. Cóż, trudno nie przyznać im racji. Na tak zadane pytanie trudno odpowiedzieć inaczej. Faktycznie Raskolnikow rozważa, potem dokonuje morderstwa na lichwiarce i jej siostrze. Po morderstwie usiłuje nie wpaść w ręce sędziego śledczego, przezwyciężyć własne sumienie. Na końcu zaś sam dobrowolnie przyznaje się do winy. Chciałabym jednak, abyś pamiętał, że prócz warstwy zdarzeniowej istotna w tej powieści jest psychologia postaci i to nie tylko głównego bohatera. Aby pokazać ją w sposób sugestywny, Dostojewski zastosował swą nowatorską narrację, czyli narrację polifoniczną. Inaczej mówiąc, wielogłosową. Powieść polifoniczna. Definicja. Z greckiego polyphonos znaczy gadatliwy, wielogłosowy. Termin utworzony przez Michaiła Bachtina w dziele Problemy poetyki Dostojewskiego. Według niego w dialogach dochodzi do krzyżowania, współbrzmienia replik dialogu jawnego z replikami dialogu wewnętrznego bohaterów. Typ narracji, w której narrator niejako kryje się za postaciami świata przedstawionego, pozwalając im na wypowiadanie kwestii w ich własnym imieniu. Dialogowe postrzeganie świata z wielu różnych, możliwych punktów widzenia, co zmusza czytelnika do wyciągania samodzielnych wniosków. Często to samo wydarzenie zostaje przedstawione kilka razy, za każdym razem z perspektywy innego bohatera powieści. Zastosowanie narracji polifonicznej służy pokazaniu, że główne dylematy moralne dotykające bohaterów formułuje Dostojewski w taki sposób, aby czytelnik miał świadomość nie tylko rozbudowanej psychologii postaci, ale też długiej i krętej drogi Raskolnikowa do odnowy moralnej. W drodze do odnowy moralnej jego przewodniczką i wsparciem była Sonia. Bohaterka ta, nieodmiennie kojarząca się czytelnikowi z postacią Marii Magdaleny, odmieniła najpierw swoje życie, a potem swą cierpliwą, współczującą i wszystko rozumiejącą miłością obudziła sumienie Raskolnikowa. Może tylko na kartach powieści możemy spotkać ludzi, którzy zdolni są do każdego poświęcenia, czasem nawet upokorzenia. Zdolni są, tak jak Sonia, stanąć ponad wątpliwościami, pytaniami. Jednocześnie trzeba pamiętać, że tylko ktoś wyjątkowy w imię miłości do człowieka kontrowersyjnego, obarczonego piętnem zabójstwa, gotów jest podążyć za nim na syberyjską katorgę. A tak przecież zrobiła Sonia.
Losy głównego bohatera, Rodiona Raskolnikowa, są złożone. Zabójstwo, którego dokonał, było odzwierciedleniem jego kontrowersyjnych poglądów i trudnej sytuacji życiowej. Później bohater poświęcił wiele wysiłków temu, aby uciec od podejrzeń, tym samym nie zostać złapanym przez sędziego śledczego. Jednak ostatecznie sam przyznał się do winy. Utwór kończy się tym, że bohater mówi: To ja wówczas zabiłem starą lichwiarkę i jej siostrę Elizawietę siekierą i ograbiłem. Ilja Pietrowicz otworzył usta. Ze wszystkich stron zbiegli się ludzie. Raskolnikow powtórzył swoje zeznania. Zwróć uwagę również na to, jaką rolę odgrywa sędzia śledczy Pietrowicz w powieści. Zwróć także uwagę, jaki ma stosunek do Raskolnikowa. Główny bohater odnosi subiektywne wrażenie, że śledczy nie znosi go i celowo wręcz prześladuje. Tymczasem wykonuje on swoją pracę i mimo, że praktycznie od początku podejrzewa Raskolnikowa, to jest w jakiś dziwny sposób wobec niego życzliwy, empatyczny. Szczególnie gdy ten przyznaje się do winy. Otóż to, otóż to, tego się właśnie bałem. Zapalczywie i jakby niechcący zawołał Porfiry. Właśnie tego się bałem, że nie trzeba panu naszego złagodzenia. I dalej. Ej, nie lekceważ pan życia, ciągnął dalej Porfiry. Wiele go jeszcze będziesz miał przed sobą. Życia. Cóż to, pan jest prorokiem? Tak dużo pan wie? Szukajcie, a znajdziecie. Może tego właśnie Bóg oczekuje od ciebie. Zresztą kajdany nie trwają wiecznie. Jednak Dostojewski nie zakończył w momencie przyznania się do winy losów swego bohatera. Napisał jeszcze epilog. Słownik terminów literackich podaje, że epilog to końcowa partia utworu epickiego lub dramatycznego, informująca o dalszych losach postaci po zamknięciu właściwej fabuły. Taką kontynuację losów daje czytelnikowi epilog tej powieści. Z niego dowiadujemy się, że Raskolnikow został skazany na katorgę, a Sonia pojechała za nim. Mimo katorgi, na którą skazany został główny bohater, uznaje się to zakończenie za szczęśliwe. Bohater zrozumiał swój czyn, sięgnął po Ewangelię, czyli powrócił do świata utraconych wcześniej wartości moralnych. Ten powrót w epilogu stylizował Dostojewski na zmartwychwstanie. W tym celu pojawiły się w nim symbole chrześcijańskie związane z postem, Wielkim Tygodniem i wreszcie zmartwychwstaniem Chrystusa.
Bardzo ważnym aspektem Zbrodni i kary jest kreacja miasta, Petersburga, jakiej dokonał autor. Kreacja przestrzeni miejskiej ma tu dwa zasadnicze aspekty. Pierwszy, Petersburg wbrew prawdzie historycznej ukazany jest jako miasto brzydkie, pełne okrucieństwa, biedy. Stanowi w ten sposób tło tragicznych wydarzeń z życia bohaterów powieści, ale też obraz miasta staje się obrazem świata, w którym, tak jak w życiu Raskolnikowa, dominuje zło, przemoc, ubóstwo i wreszcie poniżenie. Drugi to miasto ukazane jest z subiektywnej perspektywy Raskolnikowa i dlatego zyskuje tak pesymistyczny wymiar. Ten zabieg nazywamy psychizacją przestrzeni. Zacytuję Ci teraz krótki fragment, który jest idealnym odzwierciedleniem tej zasady psychizacji przestrzeni. U niego tak okropnie duszno. Ale gdzie tu powietrze? Tutaj nawet na ulicach jest jak w pokoju bez lufcików. Boże, co to za miasto. To właśnie dlatego Michał Bachtin napisał o Petersburgu z powieści Dostojewskiego, cytuję, najbardziej teoretyczne, wymyślone miasto świata. Na koniec chciałam Ci jeszcze polecić dwa filmy. Pierwszy to oparty na faktach film Krzysztofa Krauzego pod tytułem Dług. Drugi to animowany film Piotra Dumały, będący adaptacją Zbrodni i kary. Szczególnie ten drugi zwykle bardzo podobał się moim uczniom. Mam nadzieję, że spodoba się i Tobie. Teraz, aby utrwalić najważniejsze informacje, rozwiąż test. Jeżeli będziesz miał jakieś problemy, zajrzyj do ściągi, którą dla Ciebie przygotowałam. Powodzenia!